Dzień dobry w poniedziałek, drugiego września, tu Business Update. Witamy po wakacyjnej przerwie. Na początek tradycyjnie podsumowanie rynków. W piątek WIG dwadzieścia wzrósł o cztery dziesiąte procent, a przez całe wakacje spadło prawie sto punktów. WIG wzrósł o pół procent, a przez całe wakacje spadł o ponad dwieście punktów. Wśród największych spółek znaczące wzmocnienia kursu przez wakacje wykazały Cyfrowy Polsat, C D Projekt i Orange. Patrząc na sektory, najlepiej radziły sobie indeksy spółek informatycznych i gamingowych, a najsłabiej chemia, budownictwo i nieruchomości. Na koniec zeszłego tygodnia za dolara płacono trzy złote osiemdziesiąt siedem groszy, a za euro cztery dwadzieścia osiem, niedaleko poziomów sprzed wakacji. Kurs głównej waluty cyfrowej oscyluje wokół poziomu pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów, to dziesięć tysięcy mniej niż przed wakacjami. Cena złota przekroczyła dwa i pół tysiąca dolarów za uncję, to około dwieście dolarów więcej niż przed wakacjami. Cena ropy przez wakacje spadła około dziesięć dolarów do siedemdziesięciu trzech i pół dolara za baryłkę W T I i siedemdziesięciu siedmiu dolarów za baryłkę Brent.
Gospodarka i makroekonomia.
Inflacja w sierpniu w Polsce wyniosła cztery i trzy dziesiąte procent, czyli blisko oczekiwań. Ceny nośników energii wzrosły o ponad dziesięć procent, a żywności o ponad cztery procent. Zdaniem analityków deregulacja cen energii i rosnąca inflacja bazowa pobudzą C P I do około czterech i pół do pięciu procent na koniec tego roku. Dla porównania inflacja w Niemczech wyniosła w sierpniu dwa procent, a w Hiszpanii dwa i cztery dziesiąte procent. To większe spadki niż oczekiwano, a w całej strefie euro inflacja wyniosła dwa i dwie dziesiąte procent w sierpniu według wstępnych danych. W zeszłą środę Sejm przyjął projekt budżetu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Zakłada on deficyt na poziomie siedmiu i trzech dziesiątych procent oraz wzrost P K B na poziomie trzy przecinek dziewięć procent. Na mieszkalnictwo przeznaczono ponad cztery miliardy złotych, czyli o ponad pięćdziesiąt procent więcej niż w rok temu. Na program Kredyt Mieszkaniowy zero procent nie przewidziano żadnych środków. Mimo to premier poinformował, że prace nad projektem dotyczącym kredytu zero procent są zaawansowane, ale nie ma jeszcze ostatecznej decyzji o wyborze formy wsparcia mieszkalnictwa. Premier podał także, że nastąpi weryfikacja osiemset plus dla ukraińskich dzieci, która ma przynieść redukcję płatności. E, kryterium ma być wypełnienie obowiązku szkolnego. W Niemczech odbyły się wybory do Landtagów Saksonii i Turyngii. Według wyników exit poll w Turyngii prawdopodobnie wygra partia Alternative für Deutschland z wynikiem trzydzieści trzy i pół procent. Drugie miejsce zajęła C D U dwadzieścia cztery i pół procent poparcia. W Saksonii natomiast to C D U wygrała trzydzieści jeden i pół procent, a A F D była druga trzydzieści procent. Jak zauważają media, to duży sukces A F D, także historyczny, bo po raz pierwszy od drugiej wojny światowej skrajnie prawicowa partia wygrała wybory regionalne w Niemczech. Jednak według komentatorów A F D może mieć trudności z utworzeniem rządu, ponieważ inne partie nie chcą z nią współpracować.
Jak donosi Reuters, niektóre rosyjskie firmy zmagają się z coraz większymi opóźnieniami i rosnącymi kosztami płatności z partnerami handlowymi z Chin, co powoduje, że transakcje o wartości dziesiątek miliardów juanów pozostają w zawieszeniu. Trudności te mogą mieć negatywny wpływ na handel między Rosją a Chinami, które są jednymi z kluczowych partnerów gospodarczych Rosji po nałożeniu na nią zachodnich sankcji w związku z inwazją na Ukrainę. Tymczasem Ukraina zawarła ważne porozumienie w sprawie swoich długów. Jak donosi Financial Times, prawie wszyscy międzynarodowi wierzyciele zgodzili się na obniżenie wartości długu o jedną trzecią, co pozwoli Ukrainie zaoszczędzić jedenaście miliardów dolarów w ciągu najbliższych trzech lat. Ukraina będzie płacić niższe odsetki od długu, które będą stopniowo wzrastać do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Informacje biznesowe.
Grupa Niewiadów rozpoczęła budowę zakładu produkcji amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów w Niewiadowie, który ma być gotowy w ciągu półtora roku. W pierwszym etapie zmodernizowane będą stare magazyny, które będą mogły pomieścić ponad milion kilogramów trotylu. Powstaje także linia do napełniania pocisków materiałami wybuchowymi. Początkowo planowane są trzy linie napełniania korpusów pozyskiwanych z zewnątrz, a po roku ma rozpocząć się produkcja własnych korpusów, co pozwoli na wytwarzanie stu osiemdziesięciu tysięcy pocisków rocznie, zarówno dla polskiej armii, jak i na eksport. Inwestycja opiewa na około dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, a amunicja będzie wykorzystywana w armatochaubicach Krab i K dziewięć Thunder, to między innymi. Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa otrzymała od Izraelskiej Organizacji Ochrony Roślin propozycję warunków fitosanitarnych, które muszą spełnić świeże pomidory eksportowane z Polski do Izraela. To przełom, bo dotychczas wysyłka tych warzyw do tego kraju nie była dozwolona. Obecnie trwają prace nad uzgodnieniem wymagań fitosanitarnych, co w przyszłości może otworzyć nowy rynek eksportowy dla polskich producentów pomidorów. Intel, niegdyś dominujący gracz branży półprzewodników, obecnie zmaga się z poważnym kryzysem finansowym, co skłoniło firmę do rozważenia różnych strategii naprawczych. Jak opisuje Bloomberg, w odpowiedzi na spadające przychody i rosnącą konkurencję, w tym ze strony A M D czy Nvidia, Intel planuje między innymi podział działów projektowania i produkcji oraz przegląd projektów fabrycznych. W obliczu dużych strat, które w ostatnim kwartale wyniosły ponad półtora miliarda dolarów, firma ogłosiła także redukcję zatrudnienia o piętnaście tysięcy etatów oraz zawieszenie dywidendy. W nadchodzących tygodniach Intel ma przedstawić możliwe rozwiązania, a analitycy wskazują na potencjalne możliwości związane z technologiami sztucznej inteligencji jako kluczowe dla przyszłego rozwoju firmy. Platforma X, czyli dawniej Twitter, poinformowała, że spodziewa się, iż brazylijski Sąd Najwyższy nakaże jej zamknięcie w tym kraju. Toczy się zacięta batalia prawna dotycząca przestrzegania lokalnych przepisów i opierania się cenzurze przez tę platformę.
Jeszcze szybkie informacje właśnie z rynku A I. Otóż ChatGPT osiągnął dwieście milionów użytkowników tygodniowo, a tymczasem OpenAI i Anthropic podpisują umowy z rządem U S A na badanie i testy A I. Zaś Amazon opracowuje nową wersję Alexy z generatywną sztuczną inteligencją.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Polska firma chemiczna Qemetica, czyli były Ciech, przejmuje od amerykańskiego koncernu P P G biznes produkcji krzemionki strącanej w U S A i Holandii za ponad miliard złotych. Transakcja obejmuje zakłady produkcyjne oraz działalność badawczą, a także zatrudnienie około czterystu pracowników w przejmowanych lokalizacjach. Dzięki temu Qemetica wzbogaci swoją ofertę o specjalistyczne chemikalia, w tym surowce do produkcji opon. Właścicielem firmy jest Kulczyk Investments, co czyni tę transakcję jedną z największych realizowanych przez polski podmiot na rynku amerykańskim. Nokia rozważa różne opcje dotyczące swojego biznesu sieci mobilnych, który zmaga się z konkurencją ze strony większych graczy, takich jak Huawei. Wśród potencjalnych zainteresowanych nabyciem aktywów Nokii znajduje się Samsung Electronics, co wskazuje na rosnącą presję w sektorze sprzętu telekomunikacyjnego. Właściciel logistycznego giganta Maersk zgodził się przejąć szwedzkiego producenta silników Concentric za kwotę osiemset czterdzieści milionów dolarów. OpenAI prowadzi rozmowy w sprawie pozyskania kilku miliardów dolarów przy wycenie ponad sto miliardów dolarów pod przewodnictwem Thrive Capital i przy udziale Apple, Nvidia i Microsoft. Dell ponownie rozważa sprzedaż notowanej na giełdzie firmy SecureWorks Works zajmującej się cyberbezpieczeństwem. Wartość to osiemset milionów dolarów.
Prawo i podatki.
Rada Dialogu Społecznego otrzymała projekt budżetu państwa, z którym może wiązać się podniesienie składki Z U S dla przedsiębiorców. W nadchodzącym roku przedsiębiorcy będą musieli zapłacić około dwa tysiące złotych więcej niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, nie licząc składki zdrowotnej. Wynika to z prognozowanego wzrostu wynagrodzeń w gospodarce narodowej na przyszły rok. Z U S stwierdził, że nagroda wypłacana pracownikom za polecenie osób do zatrudnienia nie jest przychodem ze stosunku pracy. Co za tym idzie, nie stanowi podstawy wymiaru składek Z U S. pierwszego września Bruksela przywróciła na lotniskach w Unii maksymalny limit stu mililitrów na płyny w bagażu podręcznym. Jak wcześniej wyjaśniła Komisja Europejska, przyczyną są problemy techniczne ze skanerami, a nie potencjalne zagrożenie. Wcześniej niektóre europejskie lotniska, takie jak te w Niemczech i w Włoszech czy Holandii, które zainstalowały nowoczesne skanery C T z technologią trzy D do prześwietlania bagażu podręcznego, zdecydowały się na częściowe lub całkowite zniesienie limitów płynów w torbach podręcznych. General Motors stanie przed sądem w wyniku pozwu zbiorowego, który zarzuca naruszenie przepisów w dwudziestu sześciu stanach U S A poprzez celową sprzedaż kilkuset tysięcy samochodów, ciężarówek i suwów z wadliwymi skrzyniami biegów. Postępowanie sądowe dotyczyć będzie samochodów takich marek jak Cadillac, Chevrolet i G M C sprzedawanych w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego.
Indyjska agencja podatkowa ustaliła, że brytyjski ubezpieczyciel Aviva naruszył lokalne przepisy ograniczające prowizje dla agentów sprzedaży, stosując system fałszywych faktur i nielegalnych płatności gotówkowych, opisuje Reuters.
Dane i badania rynkowe.
Zaległości branży prywatnych usług medycznych wynoszą około sto osiemdziesiąt dwa miliony złotych, informuje K R D. Publicis szacuje wzrost rynku reklamy w pierwszym półroczu tego roku na dziewięć przecinek osiem procent, podnosi całoroczną prognozę do niemal dziewięciu procent. Cushman and Wakefield informuje, że rynek hotelowy w Warszawie wzrósł o siedemnaście procent w pierwszym półroczu wobec stanu sprzed COVID dziewiętnaście. Neuca prognozuje wzrost rynku hurtu aptecznego o ponad osiem i pół procent rok do roku w tym roku. To tyle w dzisiejszym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszym newsletterze, a można się na niego zapisać na business update kropka p l.